Uuu, siemano, siemano, Anatom, Y Studio ekskluzywnie, Super Sam, singiel z nowego albumu, w zasadzie mixtape'u, Anatomia Mixtape, w w w kropka anatomia kropka p l. Zamów swój preorder, szkyt! <laughs> Yo! Mam coś, czego chcą wszyscy, super sam. Ej, ziom, nie handluj mi z tym. Monopol na osiedlowy dystrykt. Telefon urywa się jak filmy. Ej, chcesz to mieć? Mordo, chcesz to mieć? Co? Chcesz to bierz. Mordo, chcesz to bierz. Ty chcesz to mieć. Mordo, chcesz to mieć. Ej, chcesz to bierz. Mordo, chcesz to bierz. Ja wcale się nie pogorszyłem. Kroki znam dobrze, jak chcecie potańczyć, zapraszam do Pogoszczyle. Gdy byłem wilkiem, to wszystkie te koty już dawno stąd pogoniłem. Na grube ryby mam haka, te leszcze nie wiedzą, że jestem rekinem i zrobię z nich filet jak w T V N style. Lubię te kuchnie ze wschodu, mam tak dobry orient, że trzeba pozjadać. Tylu tu było sokołów, że ja jestem orłem, nie trzeba dodawać. Nie zamkniesz mnie w ramach, nie jestem obrazem, weź mnie nie obrażaj, bo czuję odrazę, wyraźnie od razu się czuję inaczej, gdy wpadam na pętlę i mówię co chcę. Założę się, że zapętlasz, a później się plątasz i dusisz, bo zapiera dech. Ty dobrze mnie zapamiętaj, ja to taki raper, że urywa łeb. Dla mnie już straciłeś głowę, dlatego do tego się bujasz w obłokach. To objawienie, bo spadłem wam z nieba, ty powiedz kolegom na blokach. Mam towar z najwyższej półki, a nie jakieś gówno spod lady. Skoro chcesz, to ci zrobię promocję, a i tak mi za to zapłacisz sporo. Znowu to wrzucam do sieci i widzę, że nęci, bo biorą zawsze. Czujesz się jak ryba w wodzie, lecz to ja mam żyłkę do tego, złap się. Teraz gówniarze kradną, ale mamy monitoring i widzimy jak na dłoni to. Nie potrzebuję ochrony, sami sobie nią. Do kamery każdy robi groźny pozy ziom. Telefony, telefony, telefony ziom. Dzwonią mi z gratulacjami i czuję się jak Post Malone, White Iverson, śpiewająco rozegrany. Na Facebooku znowu raper ubliża. Jakie miłe to, że myślisz o mnie. Odpowiada mi buziaka wysyłam, a on mi na to, że pałę ciągnę. No i blokuje mnie na Messengerze. Dobrze, że nie usunął ze znajomych. Jakbym sobie z tym poradził, no nie wiem. Chyba jestem już za mało rapowy. Widzę jak dzisiaj robi się wszystko byle jak. Słyszę byle rap, byleby jedynie pykło, przyszło szybko błysnąć może już byle łak. Ja to niesłomiany zapał, ja to płomień nadziei. Ja się nigdy nie wypalam, odradzam się jak Feniks, ej! Mam coś, czego chcą wszyscy, super sam. Ej, ziom, nie handluj mi z tym. Monopol na osiedlowy dystrykt. Telefon urywa się jak filmy. Ej, chcesz to mieć? Mordo, chcesz to mieć? Chcesz to bierz. Mordo, chcesz to bierz. Ty chcesz to mieć. Mordo, chcesz to mieć. Co? Chcesz to bierz. Mordo, chcesz to bierz. Ra! <laughs>
No i cyk, zobacz, zobacz, jak, jak tam y, loża szyderców z tyłu? Y, zadowolony jest pan? Jak, jak tam oceniamy? Występ, wy, wykon?
Nie, no dobrze było, dobrze, dał radę chłopak.
Chyba jestem już za mało rapowy. Widzę, jak dzisiaj robi się wszystko byle jak. Słyszę byle rap, byleby jedynie pykło, przyszło szybko błysnąć może już byle łak. Ja to niesłomiany zapał, ja to płomień nadziei. Ja się nigdy nie wypalam, odradzam się jak Feniks, ej! Mam coś, czego chcą wszyscy.